Cześć! Podczas tej lekcji przejdziemy do tworzenia parametrycznych arkuszy. Pokażę Ci, jak utworzyć nowe kolekcje arkuszy oraz jak zarządzać informacjami dodawanymi na arkusze. Zaczniemy od utworzenia nowej kolekcji arkuszy. W tym celu przechodzimy do zakładki Arkusze, klikamy na nią prawym przyciskiem myszy i wybieramy Nowa kolekcja arkuszy. Kolekcję nazwiemy Projekt techniczny S K i zatwierdzamy. Teraz w tym miejscu, gdy będziemy dodawali kolejne arkusze, możemy ustawić, aby należały one do tego katalogu. I wybieramy opcję arkusze, prawym przyciskiem Nowy arkusz. W naszym projekcie mamy dostęp tylko do arkusza metrycznego A jeden. Klikamy OK. Posłużymy się tym przykładem do modyfikacji własnego arkusza. Nie będziemy tworzyć rodziny od początku, od zera, tylko skorzystamy już z obecnej istniejącej. Przejdziemy do opcji Edytuj rodzinę, nadamy jej nową nazwę i zapiszemy w folderze, w którym umieszczaliśmy wszystkie rodziny do kursu. Wpisujemy tutaj S K arkusz i zatwierdzam. Na początek zaczniemy od dodania parametrów szerokości i wysokości arkusza. Wybieramy wymiar wyrównany i nadajemy wymiar od krawędzi zewnętrznej lewej do prawej oraz od góry do dołu. Mamy tutaj wymiary do arkusza A jeden i teraz, tak jak podczas tworzenia znaczników, wybieramy wymiar szerokości i dodajemy mu parametr utwórz parametr o nazwie szerokość. Wybieramy, aby to był parametr typu i zatwierdzamy. Dla wymiaru pionowego wybierzemy nowy parametr i nadamy mu nazwę wysokość i zatwierdzamy. Teraz przejdziemy do zakładki Edytuj typ. Dodamy nowy typ i nazwiemy go osiemset czterdzieści na pięćset dziewięćdziesiąt cztery i zatwierdzamy. Teraz dla nazwy typu osiemset czterdzieści na pięćset dziewięćdziesiąt cztery będzie pojawiał nam się arkusz o szerokości z konkretnie tymi danymi. Zatwierdzam. Gdy mamy już parametry do szerokości i wysokości, wprowadzimy sobie wymiary, które będą nam wyznaczać odległość ramki wewnętrznej od krawędzi arkusza. Zaznaczamy takie miejsce, wybieramy wymiar wyrównany, dodajemy go w każdym miejscu I teraz od lewej strony ustawimy sobie trzydzieści milimetrów, a od góry, dołu i od strony prawej będziemy chcieli ustawić piętnaście. U góry dodam piętnaście milimetrów. To samo zrobię na dole i po prawej stronie. Po dodaniu wymiarów utworzę wiązanie, tak aby te wartości zawsze pozostawały stałe. Zaznaczam wymiar i klikam kłódkę. Teraz przy zmianie wysokości, na przykład na czterysta milimetrów, wymiary dookoła ramki pozostaną zgodne z tym, co ustawiliśmy. Jak widzisz, podczas zmiany wysokości naszego arkusza, po prawej stronie wszystkie dodane wcześniej opisy pozostają na swoich miejscach, dlatego dobrze jest ustawić stałą lokalizację dolnej i prawej krawędzi arkusza, ponieważ dane dotyczące arkusza zazwyczaj znajdują się w prawym dolnym rogu. Tak więc cofnę zmianę wysokości, utworzymy linię odniesienia do prawej strony oraz na dole. Zaznaczam tę linię odniesienia i włączam im za pomocą skrótu klawiszowego P N przypięcie, tak aby pozostały one w stałym miejscu, a następnie za pomocą funkcji A L wyrównanie wybieram taką linię odniesienia i spodnią krawędź arkusza i włączam wiązanie, tak aby spód arkusza był zawsze dowiązany do tej linii odniesienia. Tak samo zrobię dla prawej strony kłódka. I teraz, gdy zmienię wysokość arkusza, na przykład na trzysta, to jak widzisz, spód pozostaje nam w tym samym miejscu, a zmiany arkusza nie będą wpływały na ramkę, która znajduje się w prawym dolnym rogu. Teraz po przygotowaniu tych wiązań możemy utworzyć pozostałe typy rodziny dla innych arkuszy, na przykład dla formatu A dwa oraz A trzy. W tym celu wybieramy opcję Nowy typ i wpisujemy tutaj wartość, tym razem pięćset dziewięćdziesiąt cztery na czterysta dwadzieścia milimetrów. I po wybraniu tego typu arkusza wpiszemy tutaj wartości pięćset dziewięćdziesiąt cztery i czterysta dwadzieścia. Teraz przy zmianie typu rodziny będzie nam się zmieniała również wartość szerokości i wysokości. Dodamy jeszcze jedną o wartości czterysta dwadzieścia na dwieście dziewięćdziesiąt siedem.
I tutaj również skopiuję tę wartość dolną. Dodam ją jako szerokość, a na dole wysokością pozostanie dwieście dziewięćdziesiąt siedem. Jako wzór otworzymy sobie arkusz o wielkości pięćset dziewięćdziesiąt cztery na czterysta dwadzieścia. Usuniemy wszystkie dane, które są tu automatycznie utworzone i dodamy je własnoręcznie. Przy dodawaniu informacji do arkuszy, podobnie jak przy tworzeniu znaczników, korzystamy z etykiet, opcja Utwórz etykietę. Wybieram dowolne miejsce, żeby pokazać Ci, jaka jest lista etykiet dostępna dla każdego arkusza. Można tu wybrać informacje dotyczące adresu projektu, autora, dat rewizji wydania arkusza czy projektu. Następnie możesz również dodać informacje o kolekcji arkuszy, nazwie arkuszy, budynku klienta i tak dalej. Tutaj to wszystko, co jest wymienione. Informacji, które możemy zawrzeć na arkuszu, jest naprawdę sporo. My zaczniemy od dodania nazwy organizacji. Dodajemy ją za pomocą dodaj parametr do etykiety i zatwierdzamy. Następnie możemy taki tekst etykiety zamienić na osiem milimetrów i ustawić go na środku. Przed dodaniem pozostałych parametrów utworzymy jeszcze taką ramkę. Przechodzimy do zakładki Utwórz, linia i dodajemy taką linię w odległości stu dwudziestu milimetrów od krawędzi, a następnie dodamy poziome podziały. Zaczniemy od dodania pierwszego poziomego podziału od dołu. Będzie on na wysokości dwudziestu pięciu milimetrów i później za pomocą opcji kopiowania skopiujemy go jeszcze powyżej o kolejne dwadzieścia pięć milimetrów, następnie o czternaście, czternaście i tak cztery razy, a na koniec o dwadzieścia pięć i czterdzieści. W tym miejscu zakończy się nasza tabela. Usuniemy górną krawędź i za pomocą funkcji T R dotniemy lewy narożnik. Teraz w informacjach dodamy jeszcze nazwę projektu. Przechodzimy ponownie do zakładki Utwórz, etykieta. Wybieramy etykietę o wielkości trzech milimetrów i wyznaczamy jej miejsce dodania. Będzie to nazwa projektu. Dodajemy.
Nazwę projektu będziemy mogli dodać po załadowaniu takiego arkusza bezpośrednio do projektu i po wpisaniu takiej nazwy pojawi się ona w tym polu. Dlatego przydałby nam się również tekst informujący, czego dotyczy to pole. Piszemy tekst również o wielkości trzech milimetrów z informacją, że jest to nazwa projektu, dwukropek i zatwierdzam. Teraz po lewej stronie będziemy mieli daną nazwę projektu, a po prawej stronie będzie się pojawiała nazwa właściwa. Możemy rozszerzyć wielkość takiej etykiety i wyrównać ją do prawej krawędzi. To samo zrobimy z numerem projektu, etapem oraz nazwą arkusza. W tym celu zaznaczamy tekst, wybieramy opcję kopia, kopiujemy tekst względem punktu końcowego w cztery najbliższe miejsca. I tutaj również tu będą informacje o tym, kto rysował i sprawdzał arkusze. Teraz zmienimy opis na numer projektu, etap i nazwę arkusza. W przedostatnim wierszu dodamy informację, kto rysował, a na końcu kto sprawdził. W części środkowej dodamy jeszcze podział na trzy pola. Jednym z nich będzie informacja o numerze arkusza, drugim o dacie wydania oraz trzeci o skali. I wszystkie w odległościach czterdzieści milimetrów od siebie. Teraz pozostało nam dodać wszystkie etykiety. Wracamy do opcji Utwórz, Etykieta i wprowadzamy etykietę wyrównaną do prawej strony. Będzie to numer projektu. Następnie kolekcja arkuszy. Jest to kolekcja, o której mówiłam na samym początku filmu. Inaczej możemy to nazwać takim pakietem wydania. Jeśli określimy w kolekcji arkusza, że jest to pakiet wydania projektu budowlanego, technicznego czy wykonawczego, tu w zakładce etap pojawi się również ta informacja. Dodajemy jeszcze nazwę arkusza, numer, datę wydania arkusza, skalę, osobę rysującą Opisane jest jako rysował, a na końcu sprawdzał. Oczywiście tych informacji możemy dodać znacznie więcej. Ja podałam tutaj przykładowe, które według mnie będą niezbędne. I ustawiam wszystkie dodane etykiety w odpowiednich miejscach. Te po prawej stronie dorównam do prawej krawędzi. Daną o dacie ustawię wyrównaną do środka, a informację o numerze arkusza wyrównam do lewej. Dostosuję wielkość i całość jeszcze lekko przesunę w lewo. Tutaj poniżej zamiast nazwy powinien być numer. Oczywiście możemy zaznaczyć ten parametr, cofnąć go i dodać tu parametr z numerem. Teraz opisy, takie jak nazwa projektu, numer, etap czy nazwa arkusza, możemy ustawić jako tekst pogrubiony. Wybieramy opcję tekst, edytuj typ, powiel, pogrubienie. Zatwierdzam i ustawiam tutaj opcję pogrubienia. W ten sposób dodaliśmy informację do tabeli arkusza. Może się to oczywiście znaleźć również tabela rewizyjna, dodana za pomocą opcji widok zestawienie rewizji lub też dodanie logo, korzystając z funkcji importuj P D F lub obraz. Nie dodawałam wymiarów pomiędzy wyznaczonymi liniami, ponieważ, tak jak mówiłam na początku, ustawiliśmy naszą tabelę do prawego dolnego rogu, który jest zawsze niezmienny. I teraz możemy sprawdzić, czy wszystko będzie działało. Wejdziemy do typu rodziny i zmienimy na przykład na wielkość rodziny czterysta dwadzieścia na dwieście dziewięćdziesiąt siedem. I jak widzisz, obszar pomniejszył się. Teraz wybieramy jeszcze opcję osiemset czterdzieści na pięćset dziewięćdziesiąt cztery. Górna krawędź tabeli przesuwa nam się podczas powiększania arkusza, dlatego cofnę. Dodam tu jeszcze wymiar od górnej krawędzi do dolnej i ustawię go jako stały. Teraz przy zmianie wartości już nie powinno się nic przesunąć. Wybieram osiemset czterdzieści na pięćset dziewięćdziesiąt cztery i jest OK. Tak przygotowany arkusz mogę za pomocą opcji Wczytaj do projektu dodać ją do utworzonego przez nas projektu budynku wielorodzinnego. A teraz zapraszam Cię do kolejnej lekcji, podczas której będziemy dodawać arkusze oraz ustawiać widoki na arkuszach, korzystając z funkcji siatki pomocniczej.